Może Was zastanawia, co mnie, Krzyśka, kręci w motocyklach. Od bardzo wielu lat kręci mnie armatura i jestem dobry w czyszczeniu. Ja w domu zmywam, jak widać zresztą. Także jeżeli jesteście zainteresowani pojazdem, który ujeżdżam od bardzo długo, bo to już kurde, no bardzo długo, 11 lat, to zobaczcie ten film.
Boże.
Mamy rok 1999. Zbliża się milenium, wszyscy myślą o tym, jak tu wejść w nowe tysiąclecie, a ja zobaczyłem swoje marzenie. Firma Yamaha, która do tej pory bardzo kojarzyła mi się z fortepianami i z motocyklami sportowymi, oczywiście R1 i R6, wyprodukowała XV 1600 Wild Star. I zapragnąłem go mieć. Miałem oczywiście kilka motocykli, była Jawa, był Ural, był Marauder oczywiście od Suzuki, no ale mamy dwucylindrowca, który ma hydraulicznie kasowane luz zaworowe na połowie zaworów, ale to nie ma znaczenia i wygląda dziwnie, ale ma potencjał, ponieważ ma stalową ramę, można ją pociąć. Ja wtedy żyłem w świecie takim, że wszystko można było zrobić ręcyma i palcyma, więc szprychowane koła, wahacz, który można powiększać. No, oglądałem się oczywiście niemieckich filmów, tylko nie tych, w których myślicie o tunerach śmiesznych. No i zaczęła się przygoda zbierania, oszczędzania, oddawania butelek. No, byłem gotowy sprzedać nerkę. I w 2008 roku pojawił się w domu ten oto pojazd. Oczywiście wyglądał wtedy zupełnie inaczej, bo wpadłem na genialny pomysł, żeby... I myślę, że warto o tym wspomnieć, że są ludzie, którzy chcą zmieniać swój motocykl. Ja byłem takim człowiekiem, który nie chciał jeździć seryjnym motocyklem. Nie dlatego, że seryjne mi się nie podobały, tylko chciałem, żeby motocykl był taki, jak ja chcę, żeby był, czyli podnóżki do przodu, błotnik obcięty, żadnych przetłoczeń, wszystko na czarno oczywiście, jak każdy motocyklista. Sorry stary, nie widziałem cię, to jest to hasło, które zdarzyło mi się niestety też usłyszeć na tym motocyklu, będąc ubrany na czarno, na czarnym pojeździe. Ale to, co w tym motocyklu jest najwspanialsze, to są emocje, czyli piec. Mamy dwucylindrowca, w każdy cylinder po 800 cm, hydraulicznie kasowany luz na jednym zaworze i regulowanie zaworów w tym pojeździe jest naprawdę czymś niesamowitym, bo macie dźwigienki zaworowe, których jedna kasuje luz zaworowy z popychacza, bo tu mamy rozrząd OHV na popychaczach, takie laseczki tu, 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 zasuwają i wydaje to z siebie niesamowitą ilość przerażających dźwięków.
I trzeba jeden synchronizować zawór do drugiego. Także polecam każdemu mechanikowi. Oczywiście nie ma żadnej chłodnicy, wszystko jest chłodzone wiatrem, więc jak ktoś bardzo potrzebuje, to oczywiście dobry olej z wysokim, wyższą wartością W, żeby się chłopak nie zagotował. Mamy 5 litrów oleju, więc 137 Nm przy 2250 obrotach to jest wynik, który w latach 90., no dobra, na początku lat 2000 robił robotę. I ja ten silnik za to kocham. I on do tej pory to robi. Oczywiście w międzyczasie zdarzyło mi się przejść przygodę, pozdrawiam wszystkich z Polkomu, z kutymi tłokami o podwyższonej kompresji, także z 8,3 do 10,25 kompresja została podniesiona. Oczywiście sprzęgło w tym momencie wyparowało przy pierwszym starcie, więc trzeba było sprzęgło z dociskiem z talerzową sprężyną Barnetta dołożyć. Potem równolegle oczywiście poszedł moduł z krzywymi zapłonu, bo to jest gaźnik. To jest jeden gaźnik, w którym można ustawić krzywe zapłonu. To jest niesamowite. I są dwie świece na cylinder. Także mamy twin spark taki. Oczywiście są irydy założone, bo to wszystko wyścig zbrojeń trwał. No i schamowaliśmy ten pojazd. Wydruku nie mam, sorry, zabijcie mnie, ale jak tylko był złożony i dotarty, to wypluł z siebie 150 N przy 2200 obrotów, więc naprawdę wynik zacny. Pożeracz opony pędzony pasem. I uwaga, pas. Motocykl ma przejazd 80 tysięcy kilometrów, tam 79 i rośnie. Pędzony jest pasem, który wyregulowałem dwa razy. I od tamtej pory zapomniałem, że w ogóle jest napęd w pojeździe. Także jestem fanem pojazdów pędzonych pasem, bo to jest czyste, suche, no właściwie bezobsługowe i bardzo długowieczne. Tu akurat mamy 2,5-calowy pas, czyli największy pas, jaki był produkowany, bo potem był z tego silnika, potem uwaga, MT-01, z tego silnika był Warrior, no i oczywiście Roadstar, który wszyscy kojarzą, że czym jeździsz, Krzychu? Dragstarem. Nie, kurde, to nie jest Dragstar. Dobra. Potem poszedł Force Winder, czyli zewnętrzny filtr powietrza, oczywiście z jakąś tam KN-ową wkładką i skarpetą, która jak tylko spadnie deszcz, to nasiąka wodą, dymimy na czarno i z przerażeniem myślimy o tym, że skompresujemy wodę w cylindrze. No ale to mamy ze sobą. Zmieniłem kierownicę na węższą, bo między samochodami podróż z kierownicą, która ma ponad metr długości, jakby to tak jak autobusem bym się wybrał w podróż po mieście. Mamy lampę, która jest oryginalna i właściwie to, i zawieszenie, które jest oryginalne. Poszerzyłem tylny wahacz, musiałem zmienić mocowanie zacisku, żeby weszła mi szeroka opona. I teraz uwaga, domorośli tunerzy. Szersza opona, wiecie co robi? Trudniej się skręca. Wcale, może wygląda jak balon, ale skręca się gorzej. Tłumiki oczywiście są robione też prawie że domorosłą metodą. W środku są strumienice, żeby ten dźwięk jakiś był. Żeby skonstruować podnóżki forward control, też trzeba było dobrze się zastanowić, jak to zrobić, więc gratuluję, oczywiście pozdrawiam pewnie już nieistniejący serwis Motostyl i wszystkich, którzy pracowali nad pojazdem, bo było tutaj no, parę zim pracy.
No i tyle. Okazało się, że spalanie nie wzrosło jakoś szczególnie, więc nie jestem w stanie przekroczyć 8 litrów. Normalne spalanie to jest 5, 5,5, jak ktoś tam normalnie jeździ. Oczywiście powyżej prędkości 160-170 z pojazdem robi się żaglówka, rama staje się wiotka, to po prostu nie jest do tego stworzony pojazd, więc jeżeli chcecie koniecznie tuningować swój pojazd, moi drodzy oglądający, to pamiętajcie, że fizyki jeszcze nikt nie oszukał. Oczywiście jest mnóstwo ludzi, którzy próbują oszukać fizykę, ale jeszcze nikomu się nie udało. Większość z nich jest teraz w miejscu, nie wiem jak wam to powiedzieć, ale wy wiecie, o co chodzi. Więc można zmienić wygląd motocykla, można trochę zmienić jego geometrię, ale jakby inżynierów z Hamamatsu ani żadnej innej firmy no, ciężko by było dogonić i poprawić. Myślę, co mam jeszcze opowiedzieć o tym wspaniałym pojeździe. Oczywiście lubię asymetrię, więc mamy wodzik zmiany biegów zrobionych z łańcucha. Kamil, bardzo dziękuję za spawanie. Oczywiście raz mi się urwał i trzeba było biegi ręką zmieniać. I co? Oczywiście kolejny projekt, jeżeli pojazd nie opuści rodziny, to być może zmianę biegów zrobimy ręczną, żeby Gosia już nigdy nim nie mogła pojechać. Jakby, bo to jest pojazd rzeczywiście na 1,80 m skonstruowany, więc zarówno podnóżki, jak i kierownica jest zrobiona na odpowiednią długość i wysokość, więc nie każdy jest gotów podróżować takim pojazdem. A jeżeli Was zastanawia, co to jest, to jest taki egzotyczny wynalazek. To jest skrzynia zwalniająca. Mamy tutaj w tym pojeździe dodatkowe przełożenie przed wyjściem na napęd. Chodzi o to, żeby uzyskać jeszcze więcej momentu obrotowego i jeżeli silnik ma odcięcie w oryginale przy 4000 obrotów, no to szybko jeździć nie będzie. Dzięki temu takie przełożenie wstępne jakby można zaplanować. Więc pojazd dziwny, egzotyczny, rzeczywiście mój wyśniony, wymarzony, najwspanialszy. No i ma już 18 lat. Także tak wygląda motocykl, który ma lat 18, pełnoletni. W sumie to 19, bo on jest produkcję ma w 2001 roku. Jego jakby w dowodzie ma wbite 2002. No, cały czas jego przebieg rośnie. Jeśli chodzi o wady, bo nie ma pojazdów bez wad. 327 kg suchej masy. Słabo skręca, słabo hamuje. Pomimo tego, że jest wyposażony w trzy tarcze hamulcowe, to właściwie są to spowalniacze. Założenie stalowego oplotu powoduje tylko tyle, że dozujesz tą siłę hamowania łatwiej, ale średnio to skraca podróż do trafienia przeciwnika. No i jakby przez te 79 tysięcy kilometrów, bo tyle jest, 79 799 jest aktualnie na dzień dzisiejszy, pojazd leżał raz. Nie ma... Motocykl, który nie leżał, nie istnieje z takim przebiegiem. To tak jakbyście szukali dziewicy, która ma 70 lat. Jakby pewnie, może gdzieś, nie? Ale raczej nie chcecie się z nią spotykać. Także zdarzyło mi się raz zapakować w Passata, nie wyhamowując na deszczu. I dzięki temu mamy, tak jak u Złomka, mamy blizny na lampie. Klosz nie pękł, lampa jest lekko pognieciona i lekko zarysowaną mamy kawałek lusterka, więc tutaj nic się nie wydarzyło. No oczywiście mówiąc, że motocykl nie skręca, mam na myśli to.
To są rury wydechowe, które są za nisko. I wszyscy właściciele tuningowanych motocykli powinni myśleć o tym, jak zamontować tłumik, żeby nie rysował asfalt. Przy skręcaniu też podnóżki podniosłem wyżej, żeby moc bardziej skręcać, no ale wydechu już wyżej nie podniosę. No i niestety się wyciera podczas zakręcania. No jest smutna historia. Ale cóż, sam tego chciałem, sam to zrobiłem. Coś, co może Was ucieszyć, to że ta dama jest na wydaniu i jakby ktoś z Was był zainteresowany pojazdem i ma powyżej 1,80 m wzrostu i lubi, jak coś trochę przyspiesza, słabo skręca i słabo hamuje, to czekam na telefon. No i tyle. Jak macie jakieś pytania, napiszcie je pod postem. Pamiętajcie, żeby nas subskrybować, jeżeli Wam się podobał ten filmik. Jeżeli macie jakiś fajny, egzotyczny pojazd i może warto było o nim powiedzieć, no to też w sumie zapraszamy serdecznie. Fajnie pokazać coś, co jest inne, dziwne, wyjątkowe. Albo macie po prostu jakiegoś zajoba na jakim punkcie motocyklowym. Au. I tak jak my chcecie o tym pogadać. Uprzedzając Wasze pytania, dlaczego chcę się pozbyć motocykla moich marzeń? Ano, moi drodzy, dlatego, że życie to proces i marzenia mam kolejne. Moje plecy nie pozwalają mi już na dźwiganie tego motocykla za mocno. Chciałbym się też trochę bezkarnie poprzewracać albo powygłupiać na motocyklu. No i jak widzicie, na tym pojeździe jeden, co mogę zrobić, to power slide'a strzelić i właściwie niewiele więcej. Także czas na zmiany, czas na ewolucję. Kolejny etap. I to dlatego.